Znany satyryk i aktor komediowy. Od kilkunastu lat mieszka w przepięknej okolicy Poznania. Zauroczyła go przestrzeń i natura.
Tak się złożyło, że przyjechałem, zobaczyłem, zakochałem się w terenie i powiedziałem, ja tu będę żył do końca. A jeszcze był jeden taki drobny szczegół, że tu, tu nie jedzie tramwaj i nie mam na co czekać. Bo ja chcę mieć spokój, bo ja zawsze miałem tylko miasto koło siebie. Cisza, brak tramwajów, no to, to jest rewelacja. Że jadę wieczorem samochodem i patrzę się, tu sarna idzie, tu dzik leci i jestem u siebie.
To miejsce to jednak nie tylko dom i ogród. Na co dzień ta piękna przestrzeń tętni życiem. Bohdan Smoleń stworzył fundację, która zajmuje się hipoterapią osób niepełnosprawnych. Najważniejszą osobą w fundacji jest Joanna Kubisa. Dziś jest tu gospodarzem i pokaże najciekawsze miejsca stworzone przez Bohdana Smolenia i jego przyjaciół. Sam satyryk musi teraz mocno zadbać o zdrowie, a zimowa aura nie pozwala na długie spacery.
Nie na darmo kończyłem zootechnikę. Pani Asia, która też tu mieszka, skończyła zootechnikę. Co prawda w innych latach żeśmy studiowali, ale to samo. I nam zwierzęta nie przeszkadzają. Ja tu często się zwracam do ludzi, bo oni mają, są oburzeni, jak to tu jest świnia biega, krowa ryczy, koń przeleciał. Ja mówię, to się wyprowadź do bloków i tam tego nie będziesz znał. Będziesz żył na skróty. Nie wiadomo, czy lepiej, czy, czy szybciej, czy weselej będziesz miał. Ja chcę tu i dajcie wieś dla wsi, dla ludzi, którzy lubią wieś, żeby im kogut nie przeszkadzał, żeby no, była cisza i spokój. Żeby to za oknem to nie jest rozdarta pierzyna, tylko to jest śnieg. Mówię to dla dzieci, bo już dawno nie widziały śniegu.
Schylamy główkę. Super. Prostujemy. Proszę. Chodźcie.
Prosto, nie patrz się na dół. O właśnie, prosto. Wio, Aramis, wio. I to widział taką pałką straszyć konia, wio. Tak. I teraz ładnie, powolutku daj delikatny sygnał i zakłusuj. Hop, kłusik, kłusik, hop, kłus, hola, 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 kłus, kłus, kłus. Tak, równo wodze, równo, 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 za długie są wodze, tak. I anglezujemy ładnie, jedź, kłus, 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 jeszcze troszkę. Lonża by się przydała, co? Na lonży będzie lepiej, tak, wiem. Tak. Troszeczkę krótsze wodze. Jedziemy w lewo, najpierw wstępem. Wio, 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 Aramisek. Dzisiaj z uwagi na zimową pogodę nie odbywają się zajęcia hipoterapii, chociaż mrozy zelżały i już pierwsze osoby dzwonią, na pewno już w ten weekend rozpoczniemy pracę. Dzisiaj jeżdżą wolontariuszki, które pomagają przy hipoterapii. Konie muszą być utrzymane w jakimś ruchu stałym, tak, muszą być przystosowane do, do tych trudnych warunków zimowych, czyli do zsuwającego się z dachu śniegu. E, oczywiście większość zajęć prowadzimy na kucach, tak, ale duże konie też chodzą, ponieważ u nas e, jeżdżą osoby o różnym stopniu niepełnosprawności i są też osoby, które uprawiają sportową jazdę konną dla osób niepełnosprawnych, czyli zawodnicy olimpiad specjalnych. E, no a właściwie także e, osoby, które by, mogłyby się kwalifikować na zawody parajeździeckie. Uparcie cały czas, rzeczywiście było to jego dążenie, żeby ta hipoterapia tutaj funkcjonowała. A bardzo się cieszymy z tego, że ośrodek działa, cieszymy się z tego, że jest dużo osób, które chcą pomagać. Chcą pomagać w sensie takim, że są terapeuci, którzy chcą pracować, jest dużo wolontariuszy, którzy nam pomagają w bardzo ładny sposób. Hop, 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 tam, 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 tam. Tam tak są trochę za bardzo nauczone, żeby za mną łazić.
Ta fundacja się kiedyś zajmowała, takie było moje marzenie, że tu, żeby tu była część zajęć z hipoterapii. To jest nauka związana z jazdą konną, że nawet bardzo niepełnosprawne dzieci mogą jechać i trzymać wodze w ustach i kierować koniem. Bo to jest akurat koń, to jest najcieplejszy przyrząd gimnastyczny. To nie jest zimna sala gimnastyczna, że się coś na siłę robi, ćwiczenia jakieś, tylko się jedzie. Przekazuje się ten ruch sobie, zwierzę przekazuje człowiekowi.
A człowiek ma z tego przyjemność i wiele dzieci tu mamy takie, które lepiej się czują po tym wszystkim i mimo to, że jeżdżą na wózeczkach, to próbują po zejściu z konia przejść parę kroków, bo już wie, jakie mięśnie napina, co, że to nie krzywda mu się dzieje. Jest najbardziej odważnym dzieckiem na świecie, bo pełnosprawne nie jeżdżą konno. A tu pani Asia robi olimpiady dla dzieci. Jakieś zawody końskie. Dzieci się ścigają na tych koniach. Nie wychodzi im to, że to jest mistrzostwo świata olbrzymiej szybkości. Ale to, no zrób normalny człowieku to samo. Powtórz. A tu to dziecko chce. Chce udowodnić, że ono potrafi i nie boi się. I że to nie jest dwadzieścia metrów w dół, tylko metr pięćdziesiąt. Nagle pojawia się ni w pięć, ni w dziewięć uśmiech na twarzy dziecka. I mama, która była przekonana, że on nigdy nie wsiądzie na konia, bo skąd? Tu się mu udowadnia, że wsiadł, przejechał i rozweselił matkę. I ta radość w oczach dziecka, a łzy w oczach matki to jest największa terapia, jaką można mieć, osiągnięcie z terapii. Ja się z tego bardzo cieszę.
Konie, które pomagają w rehabilitacji dzieci, muszą być bardzo cierpliwe i łagodne. Wiele z nich przygotowywał do pracy z dziećmi sam Bohdan Smoleń. To trudne zadanie i wymaga naprawdę wiele pracy.
To jest koń o imieniu Aramis S P z pradziadkiem Geniusem, bardzo dobrym koniem. Przyjechał do nas z Warszawy, ze środka. I... Bo konik po prostu najbardziej kocha przestrzeń i najbardziej kocha las i wcale nie, nie lubi chodzić w ujeżdżeniu. A bardzo mądry koń, najstarszy u nas w stajni. Długo jeździł na nim pan Bohdan i doskonale się dogadywali. A to jest koń, który świetnie pływa, potrafi pięknie chodzić po schodach i w ogóle wykonuje wszystkie nasze polecenia. Mimo wieku jest tutaj najszybszy i też potrafi pokazać, że ma trochę jeszcze werwy.
Silana jest klaczą czystej krwi arabskiej, podarowaną do fundacji i przywiezioną, o, znaczy właściwie pojechał ją obejrzeć i zaakceptować pan Bohdan. O, konik jest super, wspaniały, aczkolwiek no jest to koń gorącokrwisty i nie, nie każdy nasz pacjent może na niej jeździć, ale odbywają się na niej zajęcia hipoterapii albo jazdy konnej dla osób niepełnosprawnych, tak? Śliczna, siwa Silanka. Araby to bardziej chyba z charakteru jak pieski niż koniki. Naprawdę przyzwyczajają się, świetnie reagują, świetnie współpracują z człowiekiem, pod warunkiem, że poświęci im się odpowiednio dużo czasu. To jest Neron. Mówimy na niego Kary, bo jak kupowaliśmy go, to był w ciemnej szacie takiej zimowej, wyglądał jak koń kary, jest skarogniady. Przyjechał tutaj razem z takim starym hucułem Kubusiem. Kubuś już teraz pędzi gdzieś po połoninach niebieskich, końskich. Oba konie zaczęły pracę w hipoterapii, na obydwu pan Bohdan tutaj jeździł. No ale ponieważ du- dużo częściej jeździł na Kubusiu niż na Karym, to się zdenerwowany, że jeździ na mniejszym koniu niż ja, kupił Aramisa, tak? Żeby jakoś tam wyglądać. No i wreszcie był górą, <laughs> bo Aramis jest najwyższym koniem w stajni w tej chwili. No i co? I nasz Karuś nauczył mnóstwo ludzi tutaj jeździć. Jest po matce ślązaczce, więc ma bardzo wygodny grzbiecik, wygodnie nosi, jest kochany, ale tatuś, Anglo-Arab, przekazał też trochę tej werwy, także Karego ciężko było dogonić. No a z kolei złapać lisa na nim nie było takie trudne, bo, bo jest mimo masy bardzo szybkim koniem.
Bo jestem taki, że jak się źle gdzieś czuję, to się wyprowadzam. To jest mój kolejny dom, w którym tu mieszkam. I wreszcie odnalazłem siebie i, i odnalazłem swoje miejsce, gdzie mogę coś też komuś zaproponować.
To konie, do których, jak mówiłam, pan Bohdan zapałał dużą sympatią. Kuce szkockie, Highland Pony, tak zwane, kokarda. Idzie sprawdzić, co pan ma w kieszonce. Wszystkie są troszkę rozpuszczone. Tu przyszła Dumka. Dumka jest rok młodszą siostrą. Te dwie chciałabym, żeby to była para zaprzęgowa, żeby nasi podopieczni mogli pokazać, że sport zaprzęgowy też jest dla osób niepełnosprawnych. Staraliśmy się to zrobić w tym roku na Kawaliadzie. Jest to ogromna przyjemność, wszyscy, którzy jeżdżą.
Zaprzęgami wiedzą, jak, jaka to wielka przyjemność i również dostępna dla osób niepełnosprawnych, dla osób na wózkach. Prezentowaliśmy taką specjalną bryczkę, na którą samodzielnie można wjechać na, na wózku, na, na brykę. I już. To jest Akuna, najmłodsza z młodych. A tutaj stoi Honorata, czy, przepraszam, wszystkie Honoraty. Honorata ma na imię Former Honor, co byłoby trudno dzieciom naszym wymawiać i zmieniliśmy ją na Honoratę. <laughs> A jest dziesięcioletnią klaczą Highland Pony z bardzo dobrym rodowodem w tej rasie. To jest z kolei Akuna i Kołatka, to są córki Orchidei, która była naszym tutaj pierwszym koniem, pierwszą klaczą. Tą, którą to właśnie pan Bohdan osobiście zajeżdżał i odczulał. No w tym roku będziemy już, myślę, na kołatce i na kokardzie prowadzić część zajęć, żeby odciążyły trochę mamusie i ciocie. Proszę mnie tu nie skubać. Konie są trochę za bardzo rozpuszczone, no ale tak to jest, jak dużo marchewek przychodzi i chlebka, to, to potem koniki szukają, co tam w kieszonkach mamy. To dla prawdziwych pasjonatów to czyszczenie i pielęgnacja konia jest równą, równie wielką przyjemnością jak sama jazda. To myli się ten, kto myśli, że jazda konna to tylko jazda. To jest cały zestaw, całe rytuały czyszczenia, pielęgnacji, rozmowy z koniem, wzajemnych tutaj układów i tak dalej. I to, i to dopiero wciąga, tak? Bo sama jazda, wiadomo, no można tam przeskoczyć te drągi albo nie. <laughs> Natomiast rozmowa z koniem jest najważniejsza, proszę Państwa.
Dziecko spędza więcej czasu, bo się musi przy okazji nauczyć, jakie oprzyrządowanie koń ma na sobie, co to jest, gdzie ma koń kolano, czy można koniowi dawać marchewkę, czy można, że ten koń musi jeść, że musi być wyczyszczony. Także fizyczne takie rzeczy, które potrafią pomóc przy uruchamianiu rączki, nóżki i że to on potrafi.
Nawet mimo to, że jest z miasta, to potrafi, może mu nie przeszkadzać wieś. I staje się przyjacielem zwierząt.
Po jakimś wstępnym przygotowaniu konia, to właśnie on pierwszy siadł na, na tą klacz i potem służył jako ciało, czyli y, od, po, pomagał nam odczulić konia na wszelkie e, bodźce, które mogłyby tam w naszej hipoterapii przeszkadzać, tak? Czyli tłukł tamte butelki, gniótł, gniótł puszki, bawił się piłeczką i tak dalej. No wszystko to, co robimy potem na zajęciach w ramach ćwiczeń z dziećmi.
Tu konie są te, które są grzeczne, są bliskie mojemu sercu. Bo one potem mają jeszcze unosić dzieci niepełnosprawne. I nie mieć we łbie różnych psot, które też potrafią zrobić każdemu, nawet mistrzowi świata.
To miejsce stało się spełnieniem marzeń i planów związanych z fundacją, ale także jest ostoją spokoju i zwykłego, prostego życia.
Mnie przypadł ten zaszczyt w udziale, żeby Państwu pokazać to, to przepiękne miejsce. Pan Bohdan po dwóch udarach, wiadomo, po takim śniegu zwłaszcza nie może w tej chwili chodzić, więc chodźmy, zapraszam, pokażę ścieżkę zadumy, którą kiedyś też obejrzałam i zauroczyła mnie niesamowicie. Idziemy.
Piękny ogród, teraz przyprószony śniegiem, to efekt ciężkiej pracy Bohdana Smolenia. Sam gospodarz mocno angażował się w upiększanie tej wyjątkowej przestrzeni.
Tu na przykład nie było żadnego krzewu. Ja tu parę tysięcy krzaków przywiozłem. Osobiście. Bo nie chciałem mieć pod oknem pustyni. Bo ten teren, jak tu będzie się go uprawiać, ujeżdżać, to zestepowieje. A o to mi na pewno nie chodzi. Ja się cieszę, że już mam jednego wnuka. Za chwilę będzie drugi, trzeci może. Ja im chcę pokazać coś nieskażonego. Coś, czego mogło, będą musiały kiedyś, o czym będą musiały w, ksi- w książkach czytać.
Zapraszamy wiosną, żeby zobaczyć, jak rododendrony potrafią pięknie kwitnąć w polu konwaliowym, które porasta całe to zbocze. Te stare dęby, to proszę Państwa, to ma jakąś taką magię w sobie i moc, która naprawdę zauroczyła już niejedną osobę. Fundacja nazywa się Stworzenia pana Smolenia, no i wszystkie stworzenia ciągną. Bobry to już nawet siatki nie szanują, tylko zwaliły to drzewo, żeby przeleść i do Bogusia na kolacyjkę, nie?
Dystans do świata i walka z absurdami to wizytówka artystyczna Bohdana Smolenia. Znamy go z fantastycznych, niezwykle trafnych i zawsze aktualnych tekstów satyrycznych. Teraz, po wielu latach na scenach niemal całego świata, przyszedł czas na trochę spokoju i odpoczynku.
Niech się nigdzie nie spieszy. I to trzeba osiągnąć w życiu. Pewien ci, pewną ciszę, spokój, refleksję. Czas na zastanowienie się nad sobą, czy to było dobrze. Po co mi pośpiech?